Witam, witam wszystkie byczki. Zapraszam do czytania na miłość. Zobaczymy, co tu dla Was, byki, byki. Co tu na miłość. Kochani, jeśli chcecie czytanie prywatne, zapraszam na mojego maila. Tam na dole będą dane na mojego maila. I możecie pisać. Pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne i nie będzie z wszystkimi rezonowało. Bo wiadomo, byczki, nie każdy byczek jest w takiej sytuacji, a nie innej. Byk, miłość. Co dla Was, byki, na tą miłość? Trzy karty z góry. I zobaczmy. O kurcze, byki. Wow. A więc przychodzi tutaj. Macie otwarte serce na miłość. Jesteście otwarci. Właściwie chcecie poznać kogoś jak najbardziej. Pojawia się tu szansa. As kielichów mówi o tym. Tutaj mamy dwie energie, taką miłość, która się po prostu przelewa. Macie taką ochotę wejść w jakąś relację, że szok. Albo ktoś z wami. Ale co my tu mamy? Od razu widzę, że tak. Dwie czwórki. Dwie czwórki i wieża. A więc, kochane byki, po pierwsze, należy się otworzyć, wyjść z domu, bo jesteście zamknięci. Wasze serce jest zamknięte. Tak jakbyście, a tu mi jest dobrze, w domu mi jest fajnie, tak? I bardziej wolicie odpocząć, bardziej wolicie się zająć odpoczynkiem. Nie chcecie walczyć o to, żeby tu było. Wy byście chcieli, żeby tutaj przyszło taka osobie, nie? Po prostu ma przyjść. A tu jest wieża. Wieża, która mówi, słuchaj, albo ten komfort rozwalisz, wyjdziesz z tego domu w końcu, tak? I zaczniesz uspokajać swoje myśli, zaczniesz gdzieś wyjechać na jakiś urlop, na jakiś sanatorium, na jakiś taki spokojny odpoczynek. Pojawi się, idź na spacer, pojawi się, kontaktuj. Tu musisz rozwalić ten system, bo tu masz dwie czwórki, totalne zamknięcie, tak? Być może dla niektórych byków choroba nie pozwala i dlatego się zamykacie. Albo macie jakieś takie, zobaczmy co w tle. Okej, no trochę iluzja, nie? Ma życie w obłokach. Kurczę, byki, macie tutaj miłość. Coś tu się otwiera przed wami. Ale trzeba coś rozwalić. Coś tu nie działa. Byki. <laughs> Kurczę, nie róbcie tego. Wychodźcie do ludzi. Wychodźcie z domów. Okej? Pozdrawiam, buziaki.